Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i jak widzicie po tytule przechodzę dzisiaj do Was z haulem lumpeksowym. Jest to taki mini haul, dlatego że dosłownie jest parę sztuk. Natomiast nie chcę czekać ze zrobieniem tego, aż znajdę kolejne rzeczy na lumpku, dlatego że ja nie często bywam tutaj w charity shopach, dlatego że mam tutaj dwa koło siebie niedaleko, ale są kompletnie bez sensu, dlatego że tam nic ciekawego nie ma, e, ciuchy są bardzo zużyte, a ceny są bardzo wysokie stosunkowo, co kompletnie mija się z celem. E, Natomiast tam, gdzie są takie ciekawsze, że tak powiem, lumpki, ja znowu nie jestem zbyt często, więc na dobrą sprawę, zanim bym zrobiła jakikolwiek haul lumpeksowy, to prawdopodobnie przy nowym haulu bym zapomniała o tych rzeczach. Także od razu Wam pokażę, co udało mi się znaleźć. Wszystkie te rzeczy są już uprane i ja już nawet dwie te rzeczy nosiłam. Także kochani, zapraszam Was serdecznie z kawką, z herbatką na chwilę relaksu i lećmy. Pokażę Wam, co mi się udało znaleźć tym razem. I kochani, pierwsza rzecz, którą mi się udało znaleźć, jest to taki sweterek, kardigan, który, wiecie, jest tylko taką narzutką, nie ma nigdzie zapinania. Jednakże bardzo spodobało mi się w nim to, że on jest tutaj taki jakby troszkę plisowany. On dzięki temu łapie kształt lekkiego tutaj, wiecie, wcięcia i wyprofilowania, więc on bardzo ładnie wygląda. E, Tutaj z przodu ma taki bardziej, wiecie, szalowy robi się ten kołnierz i tutaj z przodu też jest właśnie tak e, rozkloszowany, że tak to nazwę. Rękawek jest długi, aczkolwiek nie jest, wiecie, taki bardzo tutaj spadający na rękę. Bardzo ładnie się układa, bardzo fajnie się nosi, bardzo dobrze wygląda. Ma odpowiednią długość. Bardzo fajny model, który jest ciężko ogólnie rzecz biorąc znaleźć. Jest to sweterek, który pochodzi z sieciówki, a dokładnie to pochodzi, <laughs> że tak powiem, z supermarketu, ponieważ pochodzi z marki George, a George jest zrobiony bodajże dla Asdy, ile się nie mylę, tak? Mamy tutaj w składzie oczywiście akryl, mamy nylon, ale mamy też pięć procent wełny, także nawet skład, jak na właśnie tego typu ciuchy, jest naprawdę bardzo dobry, ponieważ tutaj zauważyłam, że nieczęsto pojawia się wełna w składzie y, swetrów, co jest dosyć dziwaczne, ale no niestety tak to wygląda, a to zwłaszcza, że to jest y, kardigan, który był robiony właśnie dla George'a, dla Asdy. Ja ogólnie nieczęsto zwracam uwagę na ciuchy tam, ale tak <laughs> patrząc przez pryzmat tego, zaczynam się zastanawiać, że może powinnam. I ten sweterek, kochani, kosztował mnie dwa funty, czyli tutaj to tak naprawdę jak za bezcen, natomiast w przeliczeniu to jest, nie wiem, ile, dwanaście złotych, bo teraz wiem, że jest chyba pięć siedemdziesiąt, no to Gdzieś. Kolejna rzecz, kochani, to taka letnia, zwiewna bluzeczka, tutaj wiecie, z krótkim rękawkiem, odcinana pod biustem, ale ona ma bardzo fajne to, że ona jest cięta tutaj, wiecie, w taki e, jak gdyby trójkąt, który wypada z przodu i z tyłu, zakrywa to, co ma zakrywać, jakiś drobny brzuszek, pupę zakrywa, bardzo przyjemnie, wiecie, e, leży, układa się, jest przewiewna, więc jest fajna na lato. E, bardzo fajny też zakup C M D, ja szczerze mówiąc nie znam tej marki w najmniejszym stopniu, nie wiem, co to jest, skąd to się wzięło. E, także ciężko mi jest powiedzieć. Wzorek to jest po prostu taki o czarny z białym i, i tyle, trochę zebrę, trochę nie wiadomo co. Ja dałam za nią jednego funta, także to jest w ogóle pięć złotych, to jest jak za darmo. I trzecia rzecz to jest sweterek, który jest tutaj zrobiony na, wiecie, takiej jak gdyby stójeczce. Bardzo fajnie to wygląda. Podoba mi się ten e, wzór, że on, wiecie, schodzi się tak do siebie w taką miodełkę, a do tego wszystkiego dół jest taki zaokrąglony, dzięki czemu to też lepiej i zgrabniej wygląda na sylwetce niż taki, wiecie, prosto ucięty. Bardzo fajnie wygląda ta stójka, bardzo mi się to spodobało. Co ciekawe, jest fajny skład w tym sweterku. W tym składzie tu też są jakieś sztuczyzny, jak e, chociażby akryl, pięćdziesiąt procent. Ale oprócz tego mamy tutaj jeszcze alpakę jedenaście procent i dziesięć procent wełny. I niestety, jak możecie zobaczyć na mojej bluzce, ten sweter ma minus taki, że pełno wychodzi z niego tych kłaczków, które po prostu wszystko, wszystko co tylko możliwe obierają. Ja go miałam na sobie, kiedy miałam płaszcz czarny, do którego wszystko się przyczepia. I nic z tego, że ja miałam ten sweter pod płaszczem, skoro wszelkimi możliwymi drogami, nie wiem jakimi, ja miałam te kłaki z tego sweterka na mm, płaszczu, więc to jest ogromny minus, ale jeżeli nie patrząc z perspektywy tego, że będziemy nosić coś, do czego będzie się to przyczepiać, to jest to naprawdę bardzo fajny wzór. Ten sweterek nie jest gruby, ale jest to sweter, który daje nam ciepło, właśnie dzięki alpace i dzięki wełnie, która jest zawarta, ale nie jest nam w nim za gorąco, nie dusimy się, nie pocimy się w nim. Także jest bardzo przyjemny też w dotyku i jak zakładamy go na siebie, to nie ma tego odczucia takiego drapania czy czegokolwiek, jak jest przy wełnianych swetrach, czy nawet przy sztucznych swetrach. Jest naprawdę bardzo przyjemny, także spokojnie na gołe ciało można go założyć. I tu jest kolejna niespodzianka, dlatego ponieważ ten skład jest naprawdę niezły, jeżeli chodzi o sklepy tutaj, e, i nawet o te bardzo drogie. E, a to jest, e, sweterek, który jest z marki Tu, nawet nie z marki, to po prostu firmy robią, a tu jest produkowany dla Sainsbury's. Także to jest bardzo ciekawe, że dwa swetry, które <laughs> są produkowane dla hipermarketów, Dla sieciówek są zrobione z bardzo dobrym i ciekawym składem, pomimo że ich ceny stosunkowo rynkowe nie będą nie wiadomo jak wywindowane, jeżeli chodzi o nowe. A ja za ten sweterek też dałam dwa funty, no więc w ogóle cena rewelacyjna. To mnie właśnie dziwi, że marki takie, wiecie, sieciówkowe zrobiły lepsze składy tych ciuchów niż tak naprawdę można znaleźć w droższych sklepach. Zawartość wełny w jakiejkolwiek odzieży tutaj strasznie wysoko winduje cenę i najczęściej decydują się na to droższe marki. E, natomiast tutaj, jak widzicie, Sainsbury, Asda i, i te ich działy z ubraniami całkiem ładnie się popisały i naprawdę bardzo fajne ciuchy. I teraz tak myśląc o tym, to co Wam wspomniałam wcześniej, naprawdę chyba muszę zacząć chodzić i oglądać ciuchy właśnie na tych działach ubraniowych, w różnych właśnie w George'u, czy tam we F N F, czy właśnie w Sainsbury. Te ciuchy wyglądają po pierwsze bardzo dobrze, były już noszone, bo to nie są rzeczy, które były z metkami, były noszone, nadal wyglądają dobrze. Ja je prałam, nosiłam, są wygodne, mają niezły skład i cena ich też nie była pierwotnie na pewno bardzo, bardzo mocno wywindowana, także jak najbardziej na plus, także muszę <laughs> zacząć się rozglądać po marketach. Dajcie w ogóle znać, czy Wy czasami gdzieś kupujecie właśnie w George'u, czy tam w tu, czy w czymś takim, czy znaleźliście coś tam naprawdę ciekawego, co Wam bardzo dobrze i długo służy, bo jestem bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o tą kwestię. E, kochani, jak widzicie, to były tylko trzy rzeczy, ale ja wiem, że zanim pojadę ponownie, to zapomniałabym o tych Wam pokazać, a uważam, że są bardzo fajne i właśnie chciałam Wam zwrócić uwagę na to, że czasami do, lepsze składy i ciekawsze rzeczy możemy znaleźć w tańszych markach i takich sieciówkach, wręcz supermarketach. Także dla mnie zaskoczenie to było, ale myślę, że może warto zacząć zwracać uwagę właśnie na coś takiego. Kochani, dajcie znać, co myślicie o tych rzeczach. Ja myślę, że się opłacało. No dwa funty za sw-, po dwa funty za sweter, funcik za bluzeczkę, no to w ogóle jest rewelacja. pięć funtów razem za trzy ciuchy to jest fizycznie niemożliwe, bo tutaj stopy więcej kosztują. <laughs> Także... E, także myślę, że całkiem nieźle mi się trafiło przy po prostu przypadkowym pójściu do sklepu przy okazji. A ja czekam na Wasze komentarze, co Wam się ostatnio udało znaleźć w charity shopach, właśnie w jakichś lumpkach, czy znaleźliście jakąś fajną perełkę. Ja lubię też słuchać o tym, co ktoś znalazł fajnego. Piszcie komentarze, widzimy się w sekcji komentarzy, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, jeszcze, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Mam nadzieję, że, e, będziecie ze mną dłużej. A my, kochani, się widzimy w kolejną niedzielę. Mówię Wam o tym dlatego, ponieważ wiem, że wiele osób nie dostaje powiadomień. Także widzimy się, kochani, w niedzielę koło, myślę, koło godziny trzynastej czasu polskiego albo czternastej. Będę Wam dawać znać na Instagramie dokładnie, także też tam wbijajcie, tutaj macie mój Instagram. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Dobra, kochani, teraz życzę Wam już cudownego, pięknego dnia i ja Wam przesyłam moc buziaków, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.